Panie i panowie, witam. Zapraszam na Death Trash. Jest in development, jest wciąż tworzona, jest G O G, e, wersja taka, nie inna. E, więc e, zobaczmy, zobaczmy o co chodzi w ogóle. Zobaczmy, o co chodzi, ponieważ e, wczoraj grałem w tą grę wieczorem przez dwie godziny i nie mogłem od-, odejść. Nie chcę za bardzo, nie, nie mogę wyłączyć jej, była tak dobra, ale już zaczęły mi się oczy lepić i mówię, dobra, wyłączam. Em, gra jest niesamowita, ma wspaniały klimat, bardzo dziwna jest. E, zagrajmy. Po prostu wam pokażę. E, pokażę wam tego miejsca już, gdzie jestem. Tu już mam jakiegoś save'a, prawda? Tak mówię, za dwie godziny grałem. Dalej początek. E, nie będę za dużo grał w tą grę, ponieważ, e, jest napisane, że jeżeli wyjdzie pełna wersja, to save'y zostaną usunięte, skasowane jak w Baldurze trójce. Też tam pograłem trochę i też usunęli. Więc grałem postacią, stworzyłem sobie postać, która, e, jest, e, to jest karta postaci, to jest imię mojej postaci, e, jej poziom, parametry. Mamy hardness, czyli taką wytrzymałość, siłę, fitness, to jest taka zręczność nasza, okultyzm to jest nowy parametr, e, służy do porozumiewania się z ciałem. Ciało. Ok? E, to jest taka, jest taka świadomość. E, była jakaś apokalipsa, trochę jak w Falloutie, e, i pozostały na świecie jakieś tytany, e, jakieś takie stwory i to jest chyba, wydaje mi się, do porozumiewania się z nimi. Em, jednego z nich wydaje mi się, że spotkałem. Nazywa się, e, nazywają go, e, Flesh Kraken, czyli kraken ciała. E, jest bardzo dziwny ten stwór. Mm, wyglądał dokładnie tak jak ten stwór, e, w menu głównym, kiedy, e, widzieliście go. Taki przypominający drzewo z oczami, tylko zrobione z ciała. E, Cybertech, no cybertechnika, można jakieś wszczepy sobie robić ponoć. I empatia służy do komunikacji, taka nasza charyzma. Gra jest super dziwna i bardzo mi się to podoba. Tu mamy jeszcze nasze parametry. Anima, animalizm, czyli służy do opieki nad zwierzętami, bartering, targowanie się, e, walka wręcz, e, tępe i ostre bronie, e, małe pistolety, karabiny i technologia, e, skradanie się, e, otwieranie zamków, e, krad-, kradzież. Em, tu mamy crafting, mogę rzeczy przerobić, tu mam parę o, usable parts, to sobie rozbijemy na części, dostaliśmy takie materiały. E, możemy też mieć amunicję, nie umiem przerobić amunicji, możemy robić consumables, też jeszcze nie umiem, nie ma zdolności, ale mogę gadżety robić, mogę blipa zrobić i lockpicka. E, blip to jest taki urządzonko, które rzucasz, ono pika na ziemi i przyciąga wrogów.
Um, coś jeszcze? Parametry. To jest nasz log do questów. Parametry. Mam miecz, mam dwururkę, mam bandanę na twarzy, maseczkę trzeba nosić, bo COVID był. E, mam lekki pancerz. Znalazłem teraz cleaver, taki ciężki miecz. E, jest dużo obrażeń zadaje, mój zadaje tylko siedem, ten zadaje dwanaście, ale jest bardzo wolny. Mi się nie podoba to. Um, noszę mięso ze sobą, nie ma apteczek. Jest, znaczy są apteczki, ale są tak rzadkie, że znalazłem niedawno dwie i przez dwie godziny gry nie znalazłem ani jednej, a później znalazłem jedną i drugą. Starałem w, w takich trudnych do zabicia przeciwników. E, także są bardzo rzadkie, trudne do znalezienia normalne apteczki. I żywisz się mięsem. Kiedy zabijasz wrogów, upuszczają mięso. I inny też ekwipunek, ale też między innymi mięso. I to mięso możesz jeść i się leczyć. Takie tanie apteczki. E, także na tym świecie kanibalizm jest taki okej, no wszyscy to robią. Nie powinni to robić, bo się źle po tym czujesz. Niektórzy mają jakieś drgawki, e, jakieś infekcje organów, ale wewnętrznych swoich, prawda? Ale no, no co zrobić? Ma się zmarnować? E, powiem wam, że ta gra jest... Hmm. Mam też shotguna. Miałem dużo broni, miałem dużo amunicji, ale wszystko wystrzelałem, bo zacząłem używać broni e, palnej. Bo doszedłem do punktu, w którym mój, moja, moja broń nie wystarczała. Do tej pory używałem takiej pałki. Teraz znalazłem miecz. Tak, miecz jest dużo lepszy, jest szybki. Um, to są moje craftingowe przedmioty. E, to są rzeczy, które mam. To jest mój implant, tego nie mogę usunąć, tego też nie mogę usunąć. To jest stealth, to znajduje się dosyć wcześnie. To jest znalazłem niedawno. E, czy kupiłem? Chyba znalazłem, nie pamiętam. E, to jest taka zdolność, taki szok energetyczny, taki, e, jeszcze tego nie testowałem, raz użyłem. Um, tak wygląda stealth, po prostu znikasz. Jeżeli inwestujesz w stealth, po prostu chodzisz szybciej. W tym stanie nikt ci nie może zauważyć, jeżeli jesteś jak predator. Jeżeli tracisz wytrzymałość, jeżeli się poruszasz. Jeżeli stoisz w miejscu, wrogowie ci nie widzą przez kilka sekund, chyba przez masz dwie czy trzy sekundy, żeby wyjść ich z takiego tego pola widzenia, a później ci zobacza, zobaczą. Także e, chyba wszystko wam powiedziałem. Tak, to jest moje życie, to jest moja wytrzymałość. E, uniki robisz jak w Dark Souls, turlasz się. Walka jest dosyć szybka, dosyć dynamiczna. O, tu coś jest. Nice. O, tu coś jest. Oh, fuck you, man. Okej, po nim. Trash, okej.
Smo, smo, mały pistolet wpuścił, ale chyba nie mam amunicji, prawda? O, nie mam pięć kul. Hmm. Teraz, jeżeli nie, nie masz, nie mam w ogóle biegłości w tych umiejętności w pistoletach i to jak gdyby mogę używać pistoletów. Tyle tylko, że pistolety yy, dalej zadają takie same obrażenia, tylko nie mam szansy na krytyka. Jeżeli inwestujesz w broń, to masz szansę na krytyka i, i jak więcej zainwestujesz, to masz dużo większą szansę na krytyka. Krytyki obrażenia razy dwa i możesz bardzo szybko, zamiast pięciu strzałów oddajesz jeden czy dwa i koleś leży. A tutaj normalnie musisz spamować, także... No, motherfucker, tu jesteś. I dwóch ich tam jest? Okej. Okay. Fuck. Uff, ale mi dowalił. Czekajcie. Trash. Nie ze wszystkich wypada mięso, ale wypada dosyć ciężko. Czy ciężko, często. Organy. Tu mam mięso, zjemy trochę. Nie mam? Mam pełno? A, podniosłem teraz amunicję. Oni są niebezpieczni, ci kolesie. Są jakieś zmutowane madafaki. Okej, widzicie? Mięsko. Podniesiemy sobie. Okej, więc ta gra bardzo mi przypomina Fallouta pierwszego. Bardzo mi przypomina też, e, troszeczkę mi przypomina też Arcanum, bo jest, e, ta technologia tutaj jest, ale tak jakby jej nie było. Um, jest, przypomina mi też, słuchajcie, um, coś między Cyberpunkiem a, a Mad Maxem. Bardzo dziwny miks. Do tego jest jeszcze, gra jest po prostu dziwna. O, tu jest zwierzę, ok, mam szansę go oswoić. Ok, nie udało się. Fuck you. Zjemy cię. Okej, nie, nie myślcie o mnie jako o potworze. To wszystko to nie tylko mięso, mięso ludzi. Niektóre to część to, to mięso ze zwierząt, ok? To są żywe zwierzątka, które udało mi się złamać, złamać, złapać. E, bardzo służą dobrze do zawabiki. Możesz rzucić, robią hałasy i niektóre takich e, miejscach, e, taki, zdobywałem taki bunkier jakiś, czy schronienie ludzi. Tam było ich kilku kolesi, rzuciłem to, poszli za tym zwierzęciem, zaczęli do niego strzelać, a ja, ja im wpadłem na plecy. Także to było Spite Club.
Nie mogę podnieść. Okej, zabij tego. Podnieś to. Gdzie jest mapa? Tam coś jest? Tam nie było? O, tam jest wyjście chyba. Zioła na crafting. Okej, chyba wszystko. Można stąd wyjść. Pokażę wam mapę. Puke bar. Tam się mam z koleś yy, yy, żygowy bar. Nie, nie, tam nie idź. Tu musimy się wrócić. Spełniliśmy questa właśnie. Tak wygląda mapa. Są spotkania czasami. To jest fast travel. Gdzie on był? On był chyba w centrum? Bohaterowie reagują, kiedy wyjmiesz broń. Nie był w centrum. Kiedy przebiegasz obok nich, też czasami niektórzy reagują. Także kiedy wchodzisz do ludzi, lepiej schowaj broń, albo zacznie się, zrobi się nieprzyjemnie. Gdzie był ten koleś? Tu? A może tu? O, to są androidy, chyba tutaj. Okej, tak. To był on. E, robią kon-, e, jest e, turniej w wymiotach, w wymiotach. Kto zwymiotuje więcej. I koleś wysłał mnie właśnie do tego lasu tam po te zioła, żeby przynieść, bo po tych ziołach zawsze dużo wymiotuje. Raz zjadł i dużo wymiotował, przez tydzień wymiotował, czy coś mówi, na, na ten konkurs chce wygrać, więc poprosił, żebym mu przyniósł. O, przyniosłeś dla mnie moje rzeczy. O, chyla. I to mi się podoba. Jestem gotowa. Podejdź tu. Jesteś pewien? Nie będziesz płakał, jak przegrasz? Nie przegram. Nieźle, nieźle. Ale spójrz na to. Tak samo jak moje. To była tylko rozgrzewka. To dużo. <laughs> Anyway. Przy okazji wymiotowanie jest bardzo, bardzo ważną częścią tej gry. Ja zaraz wam powiem. Już więcej nie mogę, naprawdę? Tak. To znaczy, że wygrałem? Gratuluję. Dostałem. Udało się. Jestem taki szczęśliwy. <laughs> Poczekaj się w las wymiociny.
Dziękuję. Nigdy więcej tego nie zrobię. Okej, to wszystko. Wymiotowanie jest bardzo ważną częścią tej gry. Raz, że niektóre z tych maszyn, takich tych po starej cywilizacji, e, używają, można je naoliwić wymiocinami. Używają masy biologicznej e, do naoliwienia, do, po, do e, en, wyciągają z jakiejś energię z tych, tej masy biologicznej i najszybsza masa biologiczna, jaką możesz zrobić, to właśnie albo wymioty, wymiociny, albo kupa. Gra wybiera wymiociny, więc y, musisz zwymiotować czasami do maszyny, żeby ją uruchomić. E, poza tym wymiociny są też, y, można używać w walce. Jeżeli zwymiotujesz w walce, zaraz wam pokażę, gdzie tu masz, możesz wybrać, tu mam wymioty. Mogę zwymiotować w walce. Kiedy zwymiotujesz w walce, jest szansa, że ludziom robi się niedobrze, kiedy zaczniesz wymiotować. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. Podejdźmy gdzieś, gdzie jest tłum jakiś. Nie, o nie, schowaj broń. Jest pani doktor. Tutaj, czekajcie. Eee. Też się zżygał niedobrze im się zrobiło, bo się zżygałem przy nich. Więc e, raz była taka akcja, że miałem mało życia. <laughs> Podbiegłem, wbiegam do pomieszczenia i tam jest dwóch kolesi i jakaś laska. Wszyscy mają jakieś pały, topory, a ten <laughs> dalej żyga, fuck. E, więc wbiegłem, zabili mnie. Slowdowałem, wbiegłem, znowu mnie zabili. Więc mówię, coś trzeba zrobić. Patrzę, wymiociny. Wbiegłem, zżygałem się, połowa z nich zaczęła żygać. Więc ten, który nie zaczął żygać, tego zatukłem pierwszego, a resztę dobiłem, po, kiedy skończyła żygać. A więc żyganie w walce to jest e, normalna strategia, słuchajcie. Tego się nie ma co śmiać. A, czekaj, schowaj broń. Mm, co wam jeszcze mogę pokazać na szybko? Um, idziemy pohandlować może, co? Z panią doktor. Pani doktor. E, sprzedamy parę rzeczy. Ile, ile, ile za to chcesz? Cleaver, sword. Okay, miecza nie chcemy. Tylko nie, to zadaje osiem. Nie, nie chcemy tego. O, shotgun. piętnaście, osiem, szesnaście. Mam, mam ten. trzy, ma lepszy, le, mniejszy ma scatter. Mm.
Okej. Piwo sprzedamy. Można się upić, ale nie wiem, co to daje. Pewnie jest jakaś mechanika w tej grze. Nie ma mechanik, który się nie używa. Właśnie nawet wymiociny, wymiotowanie jest mechaniką. To jest świetne. Nie, nie sprzedawaj tego. Nie, nie. Eee, coś jeszcze bym sprzedał. Mamy trochę mięsa. Mm. Karabin. Mam trochę amunicji do karabinu. Nic, sprzedamy. Eee, mamy bardzo mało amunicji do tego, że sprzedamy to. Też możemy sprzedać. O, fuck, sprzedam. Dobra, nieważne. Nie będziemy płakać po tym. Dobra, już przestań sprzedawać. E, weź w takim razie shotguna po prostu. Equip. Okej. A, to jest shotgun, tylko że nie ma obciętej lufy. No dobra. Ma mniejszy rozrzut. Dobra, dobra, dobra. Mm, co jeszcze możemy pozbyć się? Mamy trochę mięsa, mamy ten. Okej. Amunicję sobie zostawimy. Okej. Okay. Schowaj broń, stary. Eee, gdzie moja lista questów? Uh, learn from the fresh Kraken how to talk to flesh. E, zapytaj się Krakena, jak rozmawiać z ciałem. Okej, to jest ważny quest. Idziemy do świątyni. <laughs> I zobaczcie, jak porąbana jest ta gra. A, cudownie porąbana. Mm. Festering gar- Garage, czyli jakiś gnojący, gnijący garaż. Tam byliśmy, tam już nie chcemy wracać. Ale zajrzymy sobie tu w bok, może tutaj po drodze coś zobaczymy, odkryjemy coś ciekawego. Coś tu jest, okej, spotkamy, to nie wiem, to jest jakieś losowe spotkanie. Encounter, okej. Stranger. Nie wszystkie spotkania są spotkaniami, którymi się walczy. Spotkałem raz handlarzy. Stranger. Nie ufaj maszynom. Flesh provide. Chcesz zobaczyć, co mam? Jasne. Uuu, heavy armor. Ah, give me. Holy shit. Sell. Nawet mnie nie stać na to, to sprzedał. Nie, nie ma szans. czterdzieści amunicji sprzedał. Fuck. Nie będziemy stać. Gdybym go zabił.
To by się stało, gdybym go zabił. Zapiszemy sobie, zloaduję sobie jakby coś. Aj, nie popychaj mnie. Pickpocket może zrobimy mu, czekajcie. O nie, nie spodobało mi się to. Nie. Nie. To mu się nie podoba. Dobra, spróbujmy go po prostu zabić. Tak, ciężko będzie. Użyjemy tej naszej mocy. Fuck you. Czekam, muszę coś zjeść. Fuck, fuck, fuck. Fuck, nie trafiłem tym. Fuck, prawie się udało. Hmm. No dobra. Chciałem zcheatować system, ale chyba się nie uda. Lecimy dalej. Chcę pokazać jeszcze kawałek tej gry. Nie, i tu nic nie ma, okej. Więc zobaczmy, zobaczymy Kraken Temple. To jest początek w ogóle gry Kraken Temple. Wracamy na sam początek gry. Tu zaczniecie grę, jeżeli mm, kupicie tam grę i pierwszy raz tutaj zagracie. Klimat tego miejsca jest też niesamowity. Tu jest Flesh Kraken, okej. Eating. Jem. Chociaż pokażemy wam jeszcze, nie będę was teraz zanudzał tym questem. Pokażę wam jeszcze, pójdziemy do Puke Baru. O, tu coś jest. Odkryjemy jakąś nową lokację. Crossroads, rozdroża. O, ktoś tu kurna chodzi, jasne, że tak. Mapa. Tu już nie ma nic. Okej.
Okej. Trochę niezgrabnie, ale się udało. Brain. Okej. Organy. Trochę mnie poranili. Temu backstaba zrobimy. O fuck. Fuck. Ten eksplodował. Niektórzy eksplodują, nie wiem dlaczego. Sickness, czymś się zaraził. Fuck. Chciałem sobie trochę ciała. Okej. O nie. Dużo ich tu jest. O, dużo, bardzo dużo ich tu jest. Tylko że nie przeładowałem broni. Giń! Fuck, prawie mnie zamęczyli. Muszę sobie piwko wypić. Sickness, okej, nice. Okej. Sporo ich tu jest.
Rest now. Odpocznij sobie. Ashes to ashes, flesh to flesh. Nice. Okej. Co ty jesteś? What the f... <laughs> Nie wiem, co to było, ale rozsadziło mi na strzępy. Okej, e, dobra, to był e, Death Trash, e, nie będę przedłużał. E, bardzo fajna gierka, bardzo mi się podoba, ale nie, e, tak, muszę troszeczkę tak siłą się odciągać od niej, bo e, jest fajna, ciekawa, dziwna. E, no, grafika jest, wiadomo, śmieszna, żałosna, e, ale w takich grach nie chodzi o grafikę, chodzi o fabułę, chodzi o nowe mechaniki, chodzi o, o świat, klimat i tego akurat w tej grze jest pod dostatkiem. E, to na tyle, do następnego razu, trzymajcie się, cześć.